Ale to był laptop Majki, mój najważniejszy trop.
Chodźmy na randkę, co? Ja wiem, że laptop i tak dalej, ale są jeszcze inne rzeczy.
Jadę na przepustkę do domu.
No.
I tak się zastanawiam, to z tą konsolą to było na serio?
No jasne, że na serio, jak ja coś mówię, to przecież zaraz po naszej rozmowie ją zamówiłem. Paczka jest już w drodze, Lola.
Dobra, kochani, posłuchajcie. Znamy się nie od dziś, wiecie, że rzadko jestem zły, no ale teraz jestem mega zły. Mega zły. Nie. Jestem wkurwiony. Bo wśród nas jest złodziej.
A kto powiedział, że to jeden z nas?
No właśnie, jak tutaj wczoraj była banda wścibskich dzieciaków z kolorowego autobusu.
No. Tak jest.
To nie oni. Wiemy o tym. Bardzo dobrze ich pilnowaliśmy. Poza tym złodziej wiedział dokładnie, czego chce i gdzie tego szukać. Nie było żadnego śladu po przeszukaniu. Gdy w grę wchodzi okradanie bliskich, solidarność grupowa się kończy. Dlatego wskażcie sprawcę, albo najlepiej będzie, jak sam się ujawni. Teraz. Rozumiem. Czas minął. Czyli oprócz tego, że złodziej, to jeszcze tchórz. I nie szanuje nas. Nie można mu ufać. A wzajemne zaufanie to podstawa naszego życia tutaj w ośrodku. Jesteśmy rodziną. Jesteśmy rodziną?
Tak.
Tak.
No ale rodziny się nie okrada. Teraz będę was prosił, żebyście się rozeszli do swoich pokoi. Wyjmijcie z szafek swoje rzeczy i rozłóżcie je na łóżkach. Za 15 minut zaczniemy obchód. Przeszukamy wasze pokoje. Oczywiście w waszej obecności, tak? I obiecuję wam, że znajdziemy złodzieja.
No dobra, to chyba wszystko.
No, na razie.
No, cześć. To możecie sprzątać.
Niech złodziej posprząta!
Ja bym wolał, żeby moich rzeczy nie ruszał.
No ale mordo, musimy wiedzieć, kto to jest. Ja myślę, że to jest hakieros. Zbiera kasę na tego swojego fagasika.
O, a ja myślę, że to jest jajko, bo zbiera kasę na bilet do Paryża na spotkanie ze skautem z PSG.
Może być.
Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Bunt, bunt, bunt. Krzycz z nami razem bunt, bunt, bunt. Na pochybel zakazom.